To już kolejny rok, ale przede wszystkim ja cieszę się z tego, że inauguracja ta ma miejsce już w Jastrzębiu, czyli w naszym mieście, a szczególnie w tym miejscu, gdzie mamy wielką historię jastrzębskiej siatkówki.
Wprowadzenie z powrotem Akademii do Jastrzębia to był naprawdę chyba strzał w dziesiątkę. Ta hala wydawało się, że umrze śmiercią naturalną. Teraz będzie znowu żyła, znowu będzie przynosiła emocje, będą się szkolić tutaj młodzi ludzie, którzy na pewno chcieliby zagrać kiedyś w pierwszym zespole i ten zespół też liczy na to, żeby pozyskać tych zawodników, bo taka jest idea Akademii. Z tej Akademii powinniśmy pozyskiwać zawodników, którzy będą grali w pierwszym zespole.
Pamiętam bardzo dobrze ten czas, pamiętam te wszystkie lata, bo to były bardzo dobre lata dla mnie jako sportowca. To był taki nowy start w moim życiu, nowy rozdział w moim życiu, który do dzisiaj jest jak piękna bajka. Nawet teraz chodząc po tych wszystkich pomieszczeniach i oglądając to, to sobie wspominam, w którym tam kącie, że tak powiem, siedziałem, w którym leżałem, w którym odrabiałem lekcje, to są fantastyczne wspomnienia. To jest naprawdę, zazdroszczę tym chłopakom, że mogą w takim miejscu zaczynać swoją przygodę, bo mają <laughs> na pewno troszkę lepiej niż ja miałem wcześniej. Idziemy do przodu, Akademia idzie do przodu, także to jest naprawdę super start dla nich wszystkich.
I think it's a very good organization. I really appreciate the effort of the people and the structure that has the sport now in Poland. They make a big difference. That's my opinion, but you can see how many schools you see around the country, and it's about not just about volleyball, but also about some other stuff. And I think here we are on the way to do this with a very high quality. So even the facilities that you can see in the club, very, very high profile. So I think it's also good, important for the region, for the country, for the city to have an important stuff like this, because it's represented part of education of the guys, and it's not just about sport, but it's about education, so the school and so on. So if I have to think, about how we develop the idea with the education and the sport at the same time, I really appreciate what we are doing here.
A dziś powiem uroczyste otwarcie roku szkolnego, bo rok szkolny rozpoczęliśmy już 2 września na zgrupowaniu w Dźwirzynie, gdzie chłopcy przebywali przez cały tydzień. No cóż, nowa rzeczywistość, myślę, dla wszystkich z nas, szkoła mistrzostwa sportowego, ale taka szkoła, która też duży nacisk kładzie na edukację, nie tylko na sport. Myślę, że to jest najważniejsze dla wszystkich, żeby równolegle ze sportem, z rozwojem sportowym szedł wysoki poziom edukacji.
To się ziściło, tak jak wspominałem dzisiaj na uroczystym otwarciu, to dopiero pierwszy etap, to początek, ale tak naprawdę już tutaj jesteśmy, czyli jesteśmy w miejscu, gdzie jest, jak powiadam, historia. Tutaj zdobywaliśmy jako Jastrzębski Węgiel Mistrzostwo Polski, tutaj jest naprawdę duch, tutaj grało wielu zawodników wysokiej klasy światowej i wierzę, że to też będzie dużym takim dodatkowym motywatorem dla naszej młodzieży.
Hala tak naprawdę się dużo nie zmieniła. Mam nadzieję, że jeszcze będzie jakiś remont tutaj. Natomiast ja bym chciał powiedzieć o Akademii, bo byłem przy założeniu Akademii bodajże 7 lat temu. Każdemu się wydawało, że to jest projekt na 2, 3, 4 lata, a dochodzimy do siódmego roku Akademii i wydaje mi się, że to ma naprawdę sens. Trenują z nami z pierwszym zespołem teraz, trenuje 6 zawodników z Akademii i naprawdę jesteśmy jako trenerzy zadowoleni z nich. Oni poziomem może odstają od tych zawodników ligowych, natomiast pomagają nam tym, co robimy. I teraz mamy dużo zawodników na kadrach i ci zawodnicy nam pomagają, jak mogą. No, tak jak mówię, poziom sportowy może jeszcze nie ten, co byśmy sobie życzyli, ale jest to taka wymierna pomoc.
Patrząc sobie na tych chłopaków, którzy chodzą, oglądają, to szczęka niektórym opada, czy im, czy ich rodzicom. Mi również opadła szczęka, tak jak powiedziałem przed chwilą, bo to miejsce, to jak to zostało zbudowane, to w jakich oni warunkach będą mogli żyć na co dzień, bo tak naprawdę, no nie ukrywajmy, od tego życia się wszystko zaczyna. Na hali to spędzamy 2-4 godziny dziennie, a to wszystko, co się dzieje dookoła, tego nie widać, ale to jest równie ważne, a nawet bym powiedział, że ważniejsze od tego, co się dzieje w czterech ścianach na hali sportowej.
Dzieci są w pełni zabezpieczone, mamy bardzo profesjonalną kadrę. Dostosowana jest szkoła do ich trybu życia, czyli do treningów. Będą mieli dodatkowe zajęcia uzupełniające, będą mieli fakultety, na których będą mogli nadrobić zaległości powstałe chociażby z powodu kadr i zgrupowań. Także myślę, mają zwiększoną ilość godzin.
Moją dewizę? Nieskończone pokłady wiary w samego siebie, nieskończone pokłady cierpliwości, nieustępliwości, bo będzie pojawiało się mnóstwo, mnóstwo przeszkód, mnóstwo wybojów, że tak powiem, na tej ich drodze, ale to, jak oni to przeżyją, jak twardzi będą w tych trudnych momentach, to ich zbuduje na później i dzięki temu będą tylko lepszymi ludźmi i lepszymi sportowcami.
Historia Akademii Jastrzębskiego Węgla pokazuje, że stąd wychodzą nazwiska. Oczywiście wiemy, że nie wszyscy akademicy osiągną ten pułap sportowca zawodowego, no tak to w życiu jest, ale na pewno jakby bycie w Akademii nie będzie ze szkodą dla nikogo, natomiast realnie budujemy dla naszego zespołu, pierwszego zespołu Jastrzębskiego Węgla zaplecze, dla innych klubów plusligowych i wierzę w to, że nie jednego reprezentanta tutaj jakby wychowamy w naszej Akademii. Także no, jesteśmy absolutnie przekonani z naszym sponsorem strategicznym Jastrzębską Spółką Węglową do tej misji, do tego, żeby to robić, żeby to realizować. Jesteśmy przekonani, to jest nasza idea, nasza filozofia i z tego miejsca pragnę podziękować naszemu sponsorowi, bo tak naprawdę gdyby nie Jastrzębska Spółka Węglowa, gdyby nie zarząd, to my byśmy nie byli w tym miejscu.